Fundacja jest organizacją pozarządową, która może być ustanowiona dla realizacji zgodnych z podstawowymi interesami Rzeczpospolitej celów społecznie lub gospodarczo użytecznych. Aby powstała fundacja, konieczny jest fundator, który przeznacza pewien majątek na cel publicznie użyteczny. Zgodnie z artykułem drugi ustawy o fundacjach, fundacje mogą ustanowić osoby fizyczne niezależne od ich obywatelstwa i miejsca zamieszkania, bądź osoby prawne mające siedzibę w Polsce lub za granicą. Fundacje mogą te, te osoby ustanawiać w różnych konfiguracjach. Może to być kilka osób fizycznych, bądź osób prawnych, albo osoby fizyczne i osoby prawne razem. Fundatorem może być również osoba zmarła, jeśli w swoim testamencie zapisała majątek lub jego część z przeznaczeniem na działalność fundacji. Cele fundacji. Cel, dla którego może, możemy ustanowić fundację, powinien być społecznie lub gospodarczo użyteczny. W szczególności takim, takimi celami jest jak ochrona zdrowia, rozwój gospodarki i nauki, rozwój oświaty i wychowania, rozwój kultury i sztuki oraz w zakresie pomocy społecznej, jak również ochrony środowiska oraz opieki nad zabytkami. Wyrażenie w ustawie w szczególności oznacza, że wymienione w ustawie, a przywołane przeze mnie przed chwilą cele są podane jedynie dla przykładu. Oznacza to, że możemy realizować dowolne cele charytatywne lub społeczne i użyteczne pod warunkiem, że mają one charakter publiczny. Należy pamiętać przy ustaleniu celów fundacji, że cele muszą być społecznie użyteczne. Nie możemy tworzyć fundacji w celu zaspokojenia potrzeb indywidualnych.
Nie będzie celem społecznie użytecznym pomoc finansowa w formie wieloletniego stypendium dla osieroconego dziecka bądź szczególnie uzdolnionego dziecka, ale określenie celu w postaci stworzenia funduszu stypendialnego dla określonej grupy społecznej już będzie mieć charakter społecznie użyteczny. I w tej grupie społecznej może się znaleźć to dziecko osierocone bądź szczególnie uzdolnione. Fundacja nie może być tworzona w celu zaspokojenia prywatnego, osobistego dobra fundatora lub jakiejkolwiek innej osoby, lecz musi być stworzona dla dobra ogólnego. Cele fundacji nie mogą mieć charakteru dochodowości, czyli fundacja nie może być tworzona w celu pozyskiwania funduszy oraz prowadzenia działalności gospodarczej samej w sobie. Oczywiście dopuszczalne jest prowadzenie zbiórek publicznych, czy też prowadzenie działalności gospodarczej, ale to nie może być celem samym w sobie fundacji. Rola fundatora w procesie ustanowienia fundacji polega na złożeniu w formie aktu notarialnego oświadczenia o ustanowieniu fundacji i przeznaczeniu na jej rzecz określonego majątku oraz sporządzeniu statutu, jak również zarejestrowaniu fundacji w Krajowym Rejestrze Sądowym. Do sporządzenia statutu czy też rejestracji fundator może wyznaczyć inną osobę, członka zarządu, pełnomocnika procesowego, który dając im tym samym swoje pisemne pełnomocnictwo do działania w jego imieniu. Fundator nie musi aktywnie uczestniczyć w pracach fundacji. Fundator ma trzy możliwości uczestnictwa w fundacji. Fundator ustanawia fundację, tworzy statut, wybiera władzę i doprowadza do zarejestrowania. Aktywny udział fundatora w życiu fundacji kończy się zaraz po zarejestrowaniu organizacji. Z punktu widzenia prawa fundator nie ma obowiązku uczestniczyć w dalszym życiu fundacji, choć nie przestaje być fundatorem. W tym przypadku fundator powierza opiekę nad majątkiem i odpowiedzialność za realizację celów po zarejestrowaniu fundacji zarządowi. Oczywistym jest, że fundator po założeniu fundacji może włączyć się w jej działania. Wejść w skład zarządu należy jednak pamiętać, że może to zrobić tylko wówczas, jeżeli statut zawiera odpowiednie unormowania umożliwiające pełnienie takiej funkcji fundatorowi.
Fundator staje się wówczas członkiem władz, a rolę, jaką pełni, ograniczają kompetencje właściwe dla organu, w którym zasiada. Nierzadko fundatorzy angażują się w pracę powołanych przez siebie fundacji, zasiadając raczej w radzie fundacji niż w zarządzie. Fundator po założeniu fundacji nie włącza się aktywnie w jej działanie, pozostawia to zarządowi, ale zachowuje sobie jako fundator jakieś pojedyncze, ale kluczowe kompetencje. Na przykład decyzje o zmianie władz, czy też likwidacji fundacji. Ta ostatnia opcja może być mało praktyczna dla fundacji i umożliwić jej działanie w przyszłości w większym zakresie po ewentualnej śmierci fundatora. Jeżeli tych zastrzeżonych dla siebie kompetencji fundator nie przekaże innemu podmiotowi bądź organowi w tej fundacji. Z mojego doświadczenia zasadne jest, aby fundator powołał Radę Fundacji i przekazał Radzie Fundacji całą kompetencję fundatora. To jest prawo powoływania zarządu, zmiany statutu bądź likwidację fundacji. Taka rada może być jednoosobowa i składać się tylko i wyłącznie z fundatora. Ale w takim przypadku fundator powinien przewidzieć możliwość w statucie powołania członków po ewentualnej jego śmierci. Zgodnie z przepisami ustawy, ustawy fundator oprócz określenia celu fundacji powinien wyposażyć fundację na realizację tego celu w pewien majątek. Tak zwany fundusz założycielski. Fundusz założycielski może się składać ze środków finansowych, papierów wartościowych, rzeczy ruchomych i nieruchomych, oddanych na własność fundacji. Gdy fundusz założycielski składa się na przykład z ruchomości, dzieł sztuki, samochód, te ruchomości muszą zostać wycenione i do aktu założycielskiego podaje się wartość tych ruchomości. Majątek przeznaczony na realizację celu fundacji powinien umożliwić jej rozpoczęcie działań. Decyzję co do wysokości funduszu założycielskiego podejmuje fundator. Ustawodawca nie określił minimalnej wysokości funduszu założycielskiego. Jednakże przyjmuje się w przypadku, gdy fundacja zamierza prowadzić działalność gospodarczą, że fundator musi określić, jaką część funduszu założycielskiego przeznacza na działalność gospodarczą.
W tym przypadku w ustawie określono minimalną kwotę przeznaczoną na działalność gospodarczą, to jest tysiąc złotych. Należy pamiętać, iż podział środków majątkowych tworzących fundusz założycielski powinien wskazywać, że działalność statutowa jest działalnością podstawową fundacji. Dlatego kwota przeznaczona na nią, na działalność statutową, powinna być wyższa od przeznaczonej na działalność gospodarczą. Po określeniu celów oraz podjęciu decyzji, w co wyposażamy fundację, na na realizację celów możemy przejść do czynności związanych z utworzeniem fundacji. Obowiązkiem fundatora jest złożenie oświadczenia o utworzeniu fundacji, tak zwanego aktu fundacyjnego, przygotowanie statutu, powołanie władz fundacji, rejestracja w K R S. Akt fundacyjny to oświadczenie woli fundatora zmierzające do ustanowienia fundacji, określające cele fundacji oraz majątek przeznaczony na realizację tego celu. Wymogiem ustawowym jest, aby oświadczenie fundatora miało formę aktu notarialnego. Dlatego też fundator musi udać się do notariusza i w jego obecności wyrazić wolę o powołaniu fundacji, którą notariusz zapisze w formie aktu notarialnego. Wyjątkiem jest sytuacja, kiedy ustanowienie fundacji następuje w testamencie. Akt notarialny można również sporządzić za granicą. Ma on wówczas taką samą moc, jak złożony przed notariuszem w Polsce. Jednak pod warunkiem, że takie oświadczenie woli będzie złożone w obecności polskiego konsula i on sporządzi taki akt. Oświadczenie woli o ustanowieniu fundacji musi zawierać cel bądź cele powstania fundacji oraz określić majątek, jaki fundator przeznacza na jego realizację. Fundator również może w oświadczeniu wskazać ministra, który będzie sprawował nadzór nad fundacją. Wybierając właściwego ministra, no, musimy przyjrzeć się celom bądź celowi fundacji i wskazać takiego ministra, z którego zakresem działań będą się one wiązać najściślej. Oczywiście ministra można też wskazać w późniejszym etapie, na przykład już na, w trakcie realizacji procesu rejestracyjnego fundacji.
Po określeniu celów fundacji i wyposażeniu fundacji w majątek, fundator musi ustalić statut fundacji. Ogólne wytyczne, co powinien zawierać statut, są określone w artykule piątym ustawy o fundacjach. Statut fundacji musi zawierać następujące informacje. Musi zawierać o, informacje o nazwie i siedzibie fundacji, o majątku, czyli informacje, skąd fundacja będzie miała środki na działanie, jaka jest wysokość funduszu założycielskiego, cele fundacji oraz sposób realizacji tych celów statutowych. Obowiązkowe władze fundacji. W statucie fundator również określa sposób reprezentowania fundacji na zewnątrz i zaciągania zobowiązań majątkowych w imieniu fundacji. Nazwa fundacji. W statucie wpisujemy, wpisuje się pełną nazwę fundacji. Często informacja o nazwie pojawia się już w samym akcie fundacyjnym i w obydwu dokumentach nazwa musi być taka sama. Są też pewne rzeczy, które są zastrzeżone dla innych podmiotów i one nie mogą znaleźć się w nazwie fundacji, na przykład bank, spółka, spółdzielnia. Takich słów nie wolno używać w nazwie fundacji. Nie ma y, nakazu ustawowego, żeby fundacja odróżniała się od innych organizacji w nazwie. Tak jest to w przypadku stowarzyszenia. Ale z praktycznego punktu widzenia warto zadbać o to, by była to nazwa unikalna, żeby mogła nas wyróżniać na tle innych podmiotów społecznych i innych organizacji. Przykład takiego zapisu dotyczącego nazwy w statucie. Siedziba fundacji. W statucie wpisuje się tylko i wyłącznie nazwę miejscowości, w której mieścić się będzie siedziba organizacji. W statucie nie trzeba wpisywać dokładnego adresu siedziby. Zresztą jest to mało praktyczne, ponieważ jeśli fundacja zmieni adres siedziby, będziemy musieli również zmieniać statut w tym paragrafie dotyczącym siedziby. A to wiąże się z zgłoszeniem zmian w statucie, w Krajowym Rejestrze Sądowym i kosztami ponoszonymi z tego tytułu. Przykład w statucie dotyczący siedziby fundacji.
Majątek fundacji. Istnieje taka definicja fundacji, która mówi, że fundacja to majątek przeznaczony na realizację jakiegoś celu. Ten majątek początkowy, który fundator przeznacza na utworzenie fundacji, to podstawa działania fundacji. Mogą być to zarówno środki pieniężne, papiery wartościowe, jak też ruchomości i nieruchomości. Informacja o tym, jaka jest wysokość funduszu założycielskiego, fundator określa w akcie notarialnym, w oświadczeniu o złożeniu, założeniu fundacji. Tam też szczegółowo podaje się informację o tym, co jest tym majątkiem i jaka jest jego wartość. W statucie wpisujemy, wpisuje się wysokość funduszu założycielskiego, tak zwaną kwotę funduszu założycielskiego. Ta kwota wpisana w statucie musi być dokładnie taka sama jak w akcie fundacyjnym albo w testamencie, w którym ustanowiono fundację. Poza tym w statucie wpisuje się również inne źródła przyszłych dochodów fundacji. Informacje o tym, że majątek fundacji może pochodzić z darowizn, czy też dotacji, bądź ewentualnie z działalności gospodarczej, z zbiórek publicznych i tym innym podobnym działaniom pozyskiwania funduszy. W statucie wpisuje się również cele fundacji, które mieliśmy w akcie założycielskim. Cele to informacje o tym, po co powstała fundacja i na co jest przeznaczony majątek założycielski. Co może robić, komu i w jaki sposób pomaga oraz w jakich obszarach działa fundacja. Cele fundacji powinny być jasno określone, ale także możliwe do osiągnięcia. Oznacza to, że nie można założyć fundacji, której cel jest niemożliwy do zrealizowania, tak jak to było w przypadku stowarzyszeń, gdzie mogliśmy zakładać stowarzyszenie i cele mogły być nierealne. Przykładowe sformułowanie w statucie. Fundacja musi w jakiś sposób realizować cele, dla którego została powołana. W statucie fundacji podaje się informację o tym, w jaki sposób będą realizowane cele statutowe określone w akcie fundacyjnym. W statucie wymienia się zarówno bardzo konkretne działania, jakie fundacja będzie podejmować w czasie swojego działania, na przykład organizowanie warsztatów, jak i bardziej ogólne idee, na przykład promowanie zajęć ze sztuki w szkołach podstawowych. Takie przykładowe unormowanie dotyczące celów w statucie.
Fundacja, tak jak inne osoby prawne, musi mieć zarząd, czyli organ wykonawczy, który kieruje jej działalnością oraz reprezentuje ją na zewnątrz. W fundacji nie ma konieczności powoływania innych organów, ponieważ w myśl ustawy o fundacjach wystarczy mieć powołany zarząd, aby fundacja mogła działać. Zarząd jest więc jedynym obowiązkowym organem. Jednakże bardzo często fundator powołuje jeszcze inne władze dla większej przejrzystości działania takiej fundacji. I tutaj można powołać or-, takie organy kontroli jak Radę Fundacji, czy też Zgromadzenie Fundatorów. Te organy będą obowiązkowe, jeśli fundacja chce się starać o status organizacji pożytku publicznego. Wynika to z artykułu dwudziestego ustęp szósty ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie. I tutaj musi mieć taka, taka organizacja powołany oprócz zarządu również organ kontroli wewnętrznej. Zarząd jest władzą wykonawczą, czyli organem odpowiadającym za faktyczne, codzienne działanie fundacji. W statucie musi być jasno określony sposób wyboru członków zarządu oraz jego kompetencje i tryb pracy. Pierwszy zarząd zwyczajowo wybierany jest przez fundatora. Czasami wręcz w statucie wymienia się osoby, które wejdą w skład pierwszego zarządu fundacji. Jeżeli fundacja ma powołany tylko jeden organ i fundator nie określił innego sposobu powoływania zarządu, wówczas w takiej sytuacji to odchodzący zarząd wskazuje swoich następców, bądź ewentualnie dokoptowuje do swojego składu innych, inne osoby. Możliwe jest też zachowanie tej kompetencji powoływania, odwoływania dla fundatora, który będzie miał właśnie tutaj prawo powoływania i odwołania członków zarządu. Jeżeli w fundacji powołano Radę Fundacji, można to zadanie przekazać tej radzie, która będzie miała możliwość odwołania, powoływania bądź dokoptywania nowej. Przepisy ustawy nie określają minimalnej liczby członków zarządu fundacji, ale w zasadzie powinien być to organ kolegialny, czyli składający się przynajmniej z dwóch osób. Jednakże istnieją takie, takie fundacje zarejestrowane, które są z jednoosobowym zarządem.
Jednak ze względu na przejrzystość działań lepiej, aby był to organ kolegialny. Najlepiej, żeby była to liczba nieparzysta, po, po to, by w przypadku głosowania nie było sytuacji nierozstrzygniętych. Praktycznym rozwiązaniem w statucie podaje się tak zwane widełki. Przykładowo, zarząd składa się z trzech do siedmiu osób. Takie rozwiązanie jest bardzo racjonalne, ponieważ jeżeli w trakcie działania zarządu nastąpi któryś z członków odejdzie, zrezygnuje, bądź innych <laughs> przyczyn zostanie odwołany z tej pełniącej funkcji w tym organie, to nie będziemy musieli dokoptywać innej osoby. Zazwyczaj w statucie wpisujemy także informację o kadencji zarządu. Jeśli nie podamy, jak długo będzie trwała kadencja zarządu, wówczas będzie ona trwała tak długo, aż zostanie odwołany zarząd. Część, częściej stosowaną praktyką jest jednak podanie okresu trwania pracy zarządu. Obowiązkowo w statucie wymienia się również kompetencje zarządu związane z wykonywaną funkcją wykonawczą, taką jak reprezentacja fundacji na zewnątrz, sprawowanie zarządu nad majątkiem fundacji. Jeśli jednak zarząd jest jedyną władzą, ma on wówczas dodatkowe zadania, które mogą być zastrzeżone dla Rady Fundacji, jeśli takowa będzie powołana. Przykładowo zarząd może mieć dodatkowe funkcje, dodatkowe kompetencje. Wyznaczenie głównych kierunków działań fundacji, podejmowanie decyzji w sprawie zmian statutu fundacji, występowanie z wnioskiem o przyłączenie się do innej fundacji i wyrażenie zgody na, taką, na takie przyłączenie. Podejmowanie decyzji w sprawie likwidacji fundacji i przeznaczania majątku zlikwidowanej fundacji. Przykładowe unormowania w statucie. W statucie podaje się również informacje o trybie pracy zarządu, czyli jak często musi się zbierać zarząd, kto zwołuje posiedzenie i jak są informowani o tym członkowie, członkowie zarządu oraz jak zapadają decyzje. O ile zarząd jest organem kolegialnym, decyzje powinny zapadać za pomocą uchwał. Przykładowe unormowanie dotyczące zarządu.
W statucie podajemy również, w jaki sposób fundacja jest reprezentowana oraz w jaki sposób są zaciągane zobowiązania majątkowe w imieniu fundacji. W statucie musimy mieć informację o tym, kto reprezentuje fundację na zewnątrz i jak są zaciągane zobowiązania. Oczywistym organem uprawnionym do reprezentowania fundacji jest zarząd, ale mało wygodna byłaby sytuacja, gdyby wszyscy członkowie, na przykład pięcioosobowego składu zarządu, musiały się podpisywać pod każdą umową, pod każdym oświadczeniem. Dlatego też z reguły wskazuje się osoby, które spośród członków zarządu faktycznie reprezentują organizację na zewnątrz, czyli mogą składać oświadczenia woli w imieniu organizacji. Takim wyjątkowym dokumentem, który musi być podpisany przez wszystkich członków zarządu, jest sprawozdanie finansowe fundacji, pod którym zgodnie z artykułem pięćdziesiątym drugim ustęp dwa o rachunkowości podpisują się wszyscy członkowie zarządu i to w formie podpisu elektronicznego. Przykładowe unormowanie w zakresie, czyli obowiązkowe unormowania, które muszą znaleźć się w statucie, to nazwa fundacji, siedziba, majątek, cele, sposób realizacji celów, zarząd oraz jego kompetencje, sposób reprezentacji fundacji na zewnątrz. Fundator po, po, po powołaniu fundacji posiada większość kompetencji. To jest prawo powoływania i odwoływania członków zarządu, ustalania kierunków działań fundacji, zmiany statutu oraz likwidacji fundacji. Jednakże pozostawienie tej fundacji w wyłącznej gestii fundatora jest mało praktyczne, ponieważ w przypadku śmierci fundatora fundacja może mieć w znacznym zakresie utrudnione możliwość, utrudnioną możliwość działania. Znam osobiście fundację, w której prawie wszystkie kompetencje fundator przekazał zarządowi, ale pozostawił sobie jedną tylko i wyłącznie kompetencję. To jest decydowanie o zmianie statutu fundacji. I to spowodowało, że brak tej kompetencji przekazanej przez fundatora po jego śmierci ogranicza i wręcz uniemożliwia rozwój tej fundacji. Dlatego też warto powołać fundacji wspomnianą już przeze mnie wcześniej Radę Fundacji i przekazać jej wszystkie kompetencje, które posiada fundator, w tym powoływanie, odwoływanie zarządu, ustalanie głównych kierunków działań fundacji, zmianę statutu, likwidację fundacji oraz decydowaniu o przeznaczeniu majątku zlikwidowanej fundacji na określone cele społeczne. Taki przykład unormowania w statucie dotyczący Rady Fundacji.
Kiedy złożymy oświadczenie woli o utworzeniu fundacji, stworzymy statut oraz powołamy organy fundacji, fundację musimy zarejestrować w Krajowym Rejestrze Sądowym. Ale o czynnościach związanych z rejestracją w K R S będę mówił w następnym odcinku wspólnie ze stowarzyszeniem, gdyż czynności związane z rejestracją są bardzo tożsame w tych organizacjach, a praktycznie takie same w obu organizacjach.